No to nara. Ty, budżetowy Grzegórz od Suzan, weź odholuj auto.
Dobra, we mnie ciepnij na komendę, są cztery jednostki.
Tak, Shelby, nazwałem cię budżetowym Grzegorzem i jest mi z tym dobrze.
Dobrze, mamy kosę, wiesz o tym.
Dobrze, kapela, a czy Ci dobrze bez jednej
mamy beef?
No mamy beef na noże, dobry Boże.
czterdzieści dwa, wracamy na jedynkę.
Dobra, git, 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 git.
Naprawić musimy, czy nie?
Nie. Ja.
Janek!
jedenaście do zero trzy.
Aha. Kaczor, dziękuję bardzo serdecznie za słupka, kłaniam się i witam w biurze szeryfa. Zobacz, jak to leci, Grzechu, jak to klei.
Janeczku, ale to jest skręca.
<laughs> No, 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 no. To jest to.
Czyli to wy nie przeszliście na radio.
A, no jesteśmy... A!
Jesteśmy na jedynce.
To jakim prawem?
Franek! Bij mnie!
Shelby.
Bij mnie, Franek, bij mnie!
A, oni są w swoim świecie.
No, my.
Jak ja nie słyszałem twojego...
No właśnie, od kogo klamka jest kupiona?
Nie wiem się.
Zakolak, zrób coś z kim, bo mnie za chwilę rozpluł. Klamki kupuje, hurtowo zamawia, jest gangsterem, nic nie powie. Nic nie powie.
Ostatni raz pytam, skąd jest klamka?
Minus dziesięć na koncie dzisiaj miałem.
Skąd jest klamka? Ostatni raz pytam.
Nie wiem od kogo, nie wiem. Nie. Nie. Nie.
Szefie, ja, ja chyba tego nie wytrzymam.
A masz, a jedziesz? Dobra, dobra, to nara.
O Jezu.
Jedzie adwokat.
Nie, no jajo wypadło.
Złą Zygmunta. Ding dang dong.
No jest jak jest, drodzy państwo, jest jak jest, no. Jest jak jest.
Zakolak?
Co ja mogę na to wszystko powiedzieć? Niekonwencjonalne metody to właśnie on, Zakolakon.
Mijamy lotnisko po naszej prawej stronie. Kierujemy się w, w kierunku drogi Road sześćdziesiąt osiem. Pojazd nam wyjechał dziesięć pięćdziesiąt.
No, do widzenia.
Pa, pana to.
Nie.
Mały zielony Brioso.
trzydzieści sześć potrzebne wsparcie na tym pościgu?
trzydzieści sześć, czy ty czasem nie prowadzisz tego Brioso?
Hmm?
dziesięć dziewięć?
Czy ty czasem nie prowadzisz tego Brioso, bo twój G P S był widoczny w tym pojeździe i po chwili zniknął, jak rozpoczęłyśmy dziesięć osiemdziesiąt.
dziesięć trzy. No ja jestem przy Mission Row.
Zrób zdjęcie, masz na to dziesięć sekund, żeby mi wysłać.
Masz kapeli numer? Masz kapeli numer?
Mam.
Podaj mi.
No już robię, już.
No, Trzy.
Podaj.
Grzegorz przyjmuje jeden.
To powinieneś teraz się roz... A!
Pościg udany dziesięć osiemdziesiąt jeden. Jestem na jeden.
Piękny manewr, Grzegorz, piękny.
Mówiłem, że Grzegorz jedzie, no czego nie rozumiesz?
Ej, ale w sumie no, można ochrzcić pitowanie swoich manewrów, Grzegorz.
Grzegorz, minus dziesięć procent doładowania prędzej.
Trzy stopnie pitowania, Grzesiu, Grzegorz, Grzechu.
Czekajcie, trzeba kropkę odpalić w monitorze.
Znaczy co?
Nara! A!
Nie skręcaj!
Skręcaj, malo!
Nie skręcaj!
A! O! O!
Poszło nie tak kapela.
Też nie macie opon.
Oni nie mają jednej czy dwóch?
Nam to nie przeszkadza.
Gdzie jest reszta?
Nie wiem.
Zgubiło się. No aż tak.
Jedziemy tu, nie?
I ustawodawca przewidział takie widełki, nie da się niestety zejść z nich.
Ale to jest mój pierwszy mandat w życiu.
No, ale takie jest życie, proszę pana.
Jego stać, jego stać, więcej,
Ale
To jak, to, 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 to moment, to, to za, załóżmy taką sytuację, że rodzi się dziecko, prawda?
dawać, więcej, więcej.
Mhm, mhm.
I pierwszy wyraz, co, co wypowie, to będzie tata. No.
No.
No to co, mama ma się w kury powiedział tata, czy cofnąć to słowo?
A, a co
No bo to jest to samo, no właśnie to jest to samo porównanie. Kto ma piernik do wiatraka? Mąkę.
No, no, a ja mam pierwszy mandat w życiu. To może jakaś taryfa ulgowa,
No, ale, ale co to jest za w ogóle porównanie?
No, jak ja bym był tatą i by dziecko powiedziało, że tata jako pierwsze słowo, to by się cieszył.
A ty maski nie zakładaj, bo jak ci zaraz zapierdo...
<laughs> No zebra ucieka.
Pan jedzie, bo mu za chwilę pier... głowę. Do widzenia.
Dobra, do widzenia. Do widzenia, panie Pisikela. Miłego.
Jezu, jaki on jest pijany!
Pił alkohol?
Eee, cześć, Davidku.
O, hej skarbie.
Zwolnij tych alkoholików.
Jezu. Wyciągnę z torby jeszcze. O, o Jezu.
Skończymy dzisiaj to, skończymy to dzisiaj.
Stawiam na blat. O.
Dobra, dobra. Dobra.
Czekam aż znowu będzie pobija,
Nasze banki, na głośniki, niki, banki. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywamy funy. Kiedy padają uderzanki, zaczynają się hulanki. Czekam, czekam, znowu będziemy popijani banci w klubie ze szklanki. Gdy prankiecie nasze finki na głośnym dninki. Fou, fou, fou. Kiedy...
Chyba widzisz mnie?
zero trzy. Powiedzieli, że tak, chcą wolny odjazd i brak kolczatek.
Adoptujmy go, proszę.
ale Oni chcą czekać dwadzieścia trzy minuty dalej.
Szefie, masz spina poje...
Czemu?
Wracać Proszę, z tym autkiem.
No zobacz.
Masz Brioso.
To jest oczko w głowie.
O kur... Maswit, pojedzie.
Paweł, się rozjechali wszyscy.
Ty, Maswit! Czekaj, ja muszę to schować, żeby się wiesz.
No, no, no.
Lubię to. A co się było? A co było? Opowiadaj. Lubię takie coś. Drama.
No pastor!
Szefie!
No pastor!
No, no właśnie.
Ewidentnie, ty masz jak łeb, łeb jak sklep. Żadne włosy tam już się trzymają na niej.
Ej, przyganiał kocior gar garnkowi z tymi zakolami.
Ej, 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 kolego, kolego, bo zaraz, zaraz nie biorę koczynów.
Co, czemu mnie prowokujesz?
Dobra, zobaczymy, jaki tutaj numer jest. Dobrze, zapraszam w takim razie.
Dobrze, już idę.
Nie będziemy tak rozmawiać.
A, mnie boli.
No, Ma Madeline czeka na ciebie na komendzie. Ma jakąś sprawę do ciebie.
Powiedz, że będę za dziesięć minut.
Będzie za dziesięć minut, mam pani przekazać.
Dobra, super. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Trzymaj się, kapela.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ale miał wielką dupę, ty. Wsiadaj do bagażnika, roztrzepuchu.
Na komendzie?
Nie, wsiadaj.
Ej, spokój, spokój, kurwa, panowie, panowie, nie pod pubem. Halo, nie pod pubem, kurwa.
Ze sprzętem,
Ze sprzętem. To nie, tak nie miałoby. Nie pod pubem. Rozjechać się, proszę, rozjechać się stąd, ro, rozjechać się. W tej chwili, w tej chwili się rozjechać.
Teraz bank dwóch zakładników z dwójką wyjdą. Są gotowi do wyjścia.
W porządku. U jeden przejmie kapela Mustangiem. Lu zostanie z kadetem z zakładnikami.
Ludzce historii kapeli?
U dwa no oczywiście my, tylko że my się jesteśmy
Pomyślimy.
O!
Radiowoź.
Chciałem to się rusza.
O! O!
Oddać strzały, oddać strzałki, kupuję. Suspect down.
Suspect down.
Na szpital.
Spały policyjnej.
Zapytaj ich, czemu dostałam spały, to może ci postawię
Okej, możliwe.
Bo
Co potrzebujesz?
Nie być arogancki.
Słucham cię, Suzan.
Ale nie...
Do dna? Już? Spokojnie.
Jeszcze nie.
Dobra, to nie, no to tutaj opatrzymy na miejscu.
Potrzebuję...
Miłości to nie teraz, to zaraz.
Tak, ała.
To zaraz będzie.
To spokojnie, spokojnie.
To jeszcze to i będzie, i będzie komplet.
Nie no.